Cały wieczór upłynął w atmosferze żartów i zabawy przy długim drewnianym stole w przestronnym holu starego pensjonatu. Zebrało się całe towarzystwo. Julia usiadła obok Andrzeja i jej męża, ponieważ byli trochę spóźnieni na kolację. Naprzeciwko nich siedział Artem, który niedawno został zatrudniony. Było to oficjalne przyjęcie firmowe dla firmy Julii. W innych okolicznościach Andrzej zostałby w domu z dziećmi i nie poszedł na imprezę. Następnego dnia wrócili do miasta po spacerze. Andrzej wiedział, że ma piękną i odnoszącą sukcesy żonę, oboje mieli świetną pracę, dwóch pięknych synów, trzynaście i czternaście lat, i wszystko w życiu wydawało się idealne. Ale przez ostatnie kilka tygodni Julia wydawała się odległa, jakby coś ją niepokoiło. Próbował z nią o tym porozmawiać, ale za każdym razem unikała rozmowy, czując, że coś wymyka się jego zrozumieniu. Julia wspomniała o pikniku dzień przed wyjazdem. Andrzej natychmiast się zgodził i pomógł zorganizować go tak, aby jej synowie mogli zostać z jej rodzicami, którzy mieszkali w mieście. Mężczyzna zauważył, że jego żona nie była zachwycona jego obecnością, choć nic nie powiedziała. W autobusie Andrzej zauważył wiele nowych twarzy, pracowników, z którymi wcześniej się nie spotkał, ponieważ był tylko na spotkaniach zespołu Julii na noworocznych imprezach firmowych i zwykle pozostawał w cieniu. Po przyjeździe goście zostali rozdzieleni między pokoje, a wkrótce Julia wyszła na zewnątrz. Andrzej zawahał się przez chwilę, ale potem poszedł za nią i znalazł ją na zewnętrznym tarasie, rozmawiającą namiętnie z młodym mężczyzną i kiwającą głową z uśmiechem. Andrzej spiał się, czując narastające w nim niespokojne przeczucie. W tym momencie młoda pracownica zatrzymała się obok niego. Czy oni mają romans od dłuższego czasu? Andrzej zapytał cicho, kiwając głową w stronę Julii i Artema. Jeszcze nie, nie jest to pełnoprawny romans, ale namiętność jest już silna. Oboje nie są wolni, na razie wszystko jest na poziomie rozmów. Zależy mu jednak na jej akceptacji, na jej akceptacji jego dokumentów, które ona ciągle poprawia. Odpowiedział pracownik z lekkim uśmiechem. A kim jest jego żona? Leryse, pracuje dla innej firmy. Widziałem ją kilka razy, miła kobieta. Cóż, muszę iść, mój mąż czeka. Kim jesteś? Katie, ale jestem mężatką. Miło było poznać. A ty? Andrzej, ja też nie jestem wolny, powiedział, ukrywając wewnętrzne napięcie. Po tym, co usłyszał, Andrzej zdał sobie sprawę, do czego mogłaby doprowadzić ta podróż, gdyby nie przyjechał z Julią. Od tego momentu nigdy nie opuścił jej boku, pomimo ich oczywistej irytacji. I tak nadszedł wieczór przy zastawionym stole. Wokół rozbrzmiewały śmiechy i rozmowy, ale napięcie było wyczuwalne.
Julia, patrząc na obfitość alkoholu, zasugerowała. Andrzej, dzisiaj możesz pić ile chcesz, nie ograniczam cię, powiedziała z uśmiechem. Zapomnij o tym w domu, dodała, a on uśmiechnął się w odpowiedzi. W porządku, kochanie, wypiję tyle, ile będę mógł, odparł. Jednak pomimo jej żartobliwego tonu, Andrew nie mógł nie wyłapać ukrytego podtekstu. To hojne pozwolenie było najwyraźniej próbą odwrócenia jego uwagi. Być może chciała wykorzystać ten stan, by coś ukryć. Wiedział, że Artem przebywa na pierwszym piętrze w pokoju numer jeden. Andrzej obserwował, jak Julia i Artem zaczęli omawiać sprawy zawodowe przy tym samym stole. Korzystając z chwili, postanowił przyłączyć się do rozmowy. On również studiował na tym samym uniwersytecie co Julia. Okazało się, że Artiom podobno też tam studiował, ale znacznie później. Andrzej zadał kilka pytań na temat wykładowców i już po kilku minutach zdał sobie sprawę, że Artiom nigdy nie studiował na tej uczelni. Andrzej już dawno skończył studia, ale utrzymywał kontakt z uniwersytetem i znał wszystkich obecnych i byłych wykładowców. Jego podejrzenia tylko się nasiliły. Tymczasem muzyka zaczęła grać, a zabawa nie trwała długo. Nagle sprzęt uległ awarii. Niewiele osób wiedziało, że Andrzej, po dokładnym sprawdzeniu go podczas instalacji, poprawił kilka rzeczy i zamienił przewody. Muzyka ucichła i po godzinie goście zaczęli rozchodzić się do swoich pokoi. Julia zwróciła się do męża z lekkim sarkazmem. No to chodźmy, odprowadzę cię do pokoju? Nie trzeba, nie jestem pijany, odpowiedział Andrzej z uśmiechem. Julia spojrzała na niego z niedowierzaniem. Jesteś pewien? Myślisz, że sam dasz radę iść? Zapytała. Tak, jestem całkowicie trzeźwy, odparł. Zaskoczona, dodała. Ale przecież tyle wypiłeś. Andrzej uśmiechnął się lekko. Tak, ale jestem trzeźwy. Siedzieli jeszcze przez chwilę przy prawie pustym stole. Artem, skończywszy kolację, udał się do swojego pokoju. Andrzej i Julia również wrócili do swojego pokoju. Położyli się spać, ale Andrzej nie mógł zasnąć. Gdy tylko Julia po cichu wstała, założyła szlafrok i skierowała się do wyjścia, zapytał. Dokąd idziesz? Nie mogę spać, odpowiedziała. Ja też nie mogę spać. Ja też idę zaczerpnąć świeżego powietrza, powiedział, zarzucając na siebie dres. Wyszli razem na werandę. Artem siedział na ławce i palił. Gdy zobaczył Julię, rozchmurzył się, ale gdy za nią pojawił się Andrzej, jego radość szybko zgasła. Co, Artem, też nie możesz spać? Andrzej zapytał spokojnie. Tak, postanowiłem zapalić przed pójściem spać, żeby się zrelaksować, mamrotał, wyraźnie zawstydzony.
Palenie jest szkodliwe, wiesz o tym, powiedział Andrzej z zimnym uśmiechem. Wiem, ale nie palę zbyt często. Wątpię, czy papierosy mogą być przydatne. Wszystkie powoli, ale skutecznie wyniszczają organizm. Swoją drogą, dlaczego nie zabrałeś ze sobą Larysi? Andrzej nagle zmienił temat. Larysi? Zapytał Artem, unosząc brwi ze zdziwienia. Tak, twoją żonę, kontynuował Andrzej z uśmiechem. Na pewno by jej się tu spodobało. Reakcja Julii pokazała, że nie wiedziała, że Artem ma żonę. Jednak Andrzej nie zatrzymał się i dodał. Jest tu wielu ludzi z dziećmi. Powinniśmy byli zabrać swoje, ale zdecydowaliśmy się zostawić je z dziadkami. Gdzie zabraliście swoje dzieci? Pojechały nad morze z moją żoną i jej rodzicami, odpowiedział nieco speszony Artem. To świetny pomysł, będę musiał to zapamiętać na przyszłość. Dobra, skończyłem palić, idę spać. Dobranoc, Artem szybko zakończył rozmowę, wyraźnie nie chcąc dalej drążyć tematu. Andrzej i Julia wędrowali jeszcze przez chwilę w ciszy nocy. W pewnym momencie zauważyli jeża biegającego wzdłuż ogrodzenia w poszukiwaniu jedzenia, które prawdopodobnie zostawili miejscowi robotnicy. Ta prosta chwila przyniosła im chwilę spokoju. Potem wrócili do pokoju, a Julia zapadła w głęboki sen. Obudziła się, gdy Andrzej delikatnie głaskał ją po głowie. Co ty robisz? Wyszeptała przez sen. Budzę cię, kochanie, wiele osób już wstało, zaraz będzie śniadanie. Czas wstawać, odpowiedział z delikatnym uśmiechem. Jesteś gotowy? Zapytała, przeciągając się. Jak widzisz, umyłam już twarz i przygotowałam się. Wracamy dziś do domu. Czas przed odlotem leciał nieubłaganie. Andrzej cały czas był obok Julii, jakby nie chcąc spuścić jej z oczu. W końcu wszyscy wsiedli do autobusu i ruszyli w drogę powrotną do miasta. Gdy autobus mijał dom rodziców Julii, gdzie przebywały ich dzieci, Katie, która siedziała z przodu z mężem, spojrzała na Andrzeja i przygryzła wargę, zdając sobie sprawę, komu przekazała plotki o zbliżeniu Julii i Artema. Ich Toyota była zaparkowana na podwórku, gotowa na każde warunki drogowe. Po serdecznym uścisku z rodzicami i krótkiej rozmowie o minionych wakacjach, wsiedli do samochodu i pojechali do domu. W domu Julia zajęła się przygotowywaniem obiadu, a Andrew i dzieci swoimi małymi projektami, pochłonięci wspólną pracą. Wkrótce Julia wezwała wszystkich do stołu, przypominając im, aby najpierw umyli ręce. Podczas kolacji najstarszy syn Aleksander zaczął opowiadać z entuzjazmem. Dziś rano, kiedy wszyscy jeszcze spali, babcia poszła na targ i przyniosła świeże osiki. Upiekła je i powiedziała, że w lesie jest teraz dużo grzybów. Jadłaś je? Julia była zaskoczona. Tak, były bardzo smaczne, odpowiedział Aleksander. Powinniśmy zadzwonić do mamy i zabronić jej dawać grzyby dzieciom, to niebezpieczne.
Daj spokój, powiedział Andrzej z uśmiechem. Nasze dzieci nie są już dziećmi. Za kilka lat będą dorośli. To nic takiego. Tato, pojedziemy z drugą babcią na grzyby do wsi? Dlaczego nie? Jest dopiero siódma w nocy. Jak się szybko spakujemy, to przed dziesiątą będziemy we wsi, a rano wcześnie pójdziemy do lasu. Andrzej, jutro masz pracę, przypomniała Julia. Pamiętam, ale mam dwa tygodnie wolnego, odpowiedział. Andrzej natychmiast zadzwonił do swojego szefa. W ciągu kilku minut sprawa została rozwiązana. Odkładając słuchawkę, rozkazał. Sasza, Wowka, szykujcie się. Jedziemy na tydzień do babci na wieś. Wiecie, co ze sobą zabrać. Mamy zabrać wędki? Zapytał entuzjastycznie młodszy syn. Oczywiście, weźcie je, uśmiechnął się Andrzej. Dzieci z radością popędziły do swojego pokoju, aby zacząć się pakować. W tym czasie Andrzej w zamyśleniu obracał widelcem sałatkę, po czym podniósł wzrok i powiedział. Julio, nie jestem dzieckiem i wszystko doskonale rozumiem. Lubisz Artema, a na tej wycieczce byłem dla ciebie jak wrzód na dupie. Wszystko, co zaplanowałaś, nie wyszło przeze mnie. Julia zamarła, gdy usłyszała te słowa, ale szybko się pozbierała. Andrzej, mówisz poważnie? Jesteś zazdrosny o mnie z Artemem? To kompletny nonsens. Dlaczego w ogóle pomyślałeś coś takiego? Mów, co chcesz, Julio, przerwał jej Andrzej spokojnym, ale zimnym tonem. Później pożałujesz swoich słów. Nawet nie pytam o potwierdzenie, to dla mnie oczywiste. Wiem, że przez moją obecność zawiodłaś, ale nie będę twoim opiekunem. Moje zaufanie jest źle ulokowane. Nie mogę uwierzyć, że coś takiego przyszło ci do głowy. Co w ciebie wstąpiło? Julia spojrzała na niego szeroko otwartymi oczami. Nic, po prostu uświadomiłem sobie wszystko na pikniku. Dzieci i ja wrócimy za tydzień, a co będzie dalej, zależy od ciebie. Muszę zobaczyć twoją szczerość. Andrzej, jaki masz dowód? Na czym opierają się te oskarżenia? Julia, to ty potrzebujesz dowodów, nie ja. Musisz zdecydować, czy potrzebujemy siebie nawzajem, czy też Artem jest dla ciebie ważniejszy. Nie podjęłam jeszcze ostatecznej decyzji, ale wciąż analizuję twoje zachowanie na pikniku. Poznasz mój wniosek, kiedy wrócę z dziećmi. A jeśli pojawi się w tym mieszkaniu podczas mojej nieobecności, nie pozwolę, by obyło się to bez konsekwencji. W tym momencie do kuchni wpadła Saszę, oznajmiając radośnie. Jesteśmy gotowi. Andrzej spokojnie odłożył widelec, wstał i w milczeniu udał się do swojego pokoju. Szybko zbierając dokumenty, dres i inne rzeczy, po cichu opuścił mieszkanie bez słowa pożegnania. Julia została sama w pustym mieszkaniu.
Zdała sobie sprawę, że Andrzej miał rację. Cały pomysł wyjazdu na piknik powstał tylko po to, by być z Artemem. Miała szczerą nadzieję, że Andrzej odmówi, bo zawsze uważał takie imprezy za stratę czasu i szkodę dla zespołu. Ale nieoczekiwanie zgodził się. W piątek w pracy Julia nawet ostrzegła Artema, że jej mąż pojedzie z nią. Mimo to nie mogła się oprzeć i natychmiast po przyjeździe poszła do Artema, który siedział w altanie. Ustalili, że spotkają się wieczorem, kiedy Andrzej pogrąży się w rozmowie o pracy. Delikatnie zachęcała męża do picia więcej niż zwykle, pozwalając mu pić tyle, ile chciał, ponieważ nie pozwalała na takie rzeczy w domu. Ale ku jej zaskoczeniu, Andrzej nie tylko się zgodził, ale także okazał się niespodziewanie przyjemnym rozmówcą dla Artema. Umiejętnie wyjaśniał to, czego potrzebował, chociaż wydawało się, że nie mówi o niczym. Julia, pogrążona we własnych myślach, nie zwracała większej uwagi na ich rozmowę. Kiedy zaczęła grać muzyka, już miała poprosić Artema do tańca, ale nagle sprzęt uległ awarii. Próby naprawy nie powiodły się i Julia wróciła do stolika. Dopiero wtedy zauważyła, że obok jej męża stoją dwie puste butelki wódki i pomyślała, że pewnie większość wypił. Julia zaproponowała, że pomoże Artemowi za Andrzeja do pokoju, ale zanim zdążyli wstać, Andrzej odezwał się zupełnie trzeźwym głosem. Nie trzeba, nie potrzebuję pomocy. Nie tylko nie jestem pijany, ale nawet nie mam kaca. Julia była zaskoczona, gdy zdała sobie sprawę, że rzeczywiście był całkowicie trzeźwy. Później poszli razem do swojego pokoju. Po wylegiwaniu się w łóżku, Julia postanowiła wyjść na zewnątrz, zakładając, że Artem będzie tam na nią czekał. Ale ku jej zaskoczeniu, Andrzej również wstał i poszedł za nią. Artem siedział na ławce, a Andrzej rozpoczął z nim rozmowę na temat niebezpieczeństw związanych z paleniem. W pewnym momencie Julia usłyszała coś, co naprawdę ją uderzyło: Artem był żonaty. Co więcej, miał dzieci, które wyjechały nad morze z rodzicami jego żony. Julia zaczęła się domyślać, że Andrzej zdaje sobie sprawę, że między nią a Artemem coś się szykuje. Po spacerze z mężem ścieżkami pensjonatu wróciła do pokoju i położyła się do łóżka, postanawiając, że w poniedziałek odbędzie poważną rozmowę z Artemem w biurze. Będzie musiał wyjaśnić, dlaczego ani razu nie wspomniał o swojej rodzinie. W końcu jej pociąg do niego od początku nie sugerował żadnych poważnych zamiarów, postrzegała to jako lekki flirt. Artiom był miłym człowiekiem i od momentu, gdy pojawił się w biurze, nawiązali przyjazne porozumienie. Często rozmawiali o sprawach zawodowych, a Artiom miał sposób na wywołanie uśmiechu na twarzy Julii. Chociaż, jak później zdała sobie sprawę, czasami brakowało mu profesjonalnej wiedzy i mylił się co do podstawowych pojęć. Teraz Andrzej postawił jej ultimatum, ale ona nawet nie wyobrażała sobie życia bez niego. Julia rozumiała, że Andrzej nie ma dowodów na jej niewierność, ale też wyraźnie zdawała sobie sprawę, że ich nie potrzebuje.
Jak teraz wybrnąć z tej trudnej sytuacji? Nie potrzebowała Artema, był tylko zabawą, która nagle zamieniła się w dramat. Nie planowała niczego poważnego, poza lekkim uściskiem czy przelotnym pocałunkiem. Ale kiedy dotarła na miejsce, dowiedziała się, że Artiom zaaranżował dla siebie osobny pokój. To była wyraźna wskazówka i odetchnęła z ulgą, że wszystko się urwało. Julia wiedziała, że ich żeński personel zawsze wszystko zauważa i nie chciała, aby sytuacja wymknęła się spod kontroli. Po tym, jak Andrzej wyszedł z dziećmi, Julia została sama. Pozmywała naczynia, posprzątała kuchnię i czując lekkie zmęczenie, poszła do sypialni. Siedząc przed lustrem, myślała o swoim małżeństwie. Nie mogła stracić Andrzeja i jeśli istniała choćby najmniejsza szansa na uratowanie ich związku, Julia zamierzała ją wykorzystać. Tymczasem Andrzej obudził dzieci wcześnie i szybko się przygotowały. Zabierając ze sobą wiadra i kosze, załadowali wszystko do samochodu. Ojciec Andrzeja, Ignat, również pojechał z nimi. Wczesnym rankiem zatrzymali się na skraju zagajnika. Te miejsca były prawie nietknięte, a chłopcy byli podekscytowani odkrywaniem leśnych ścieżek. Ta wioska, w której mieszkali rodzice Andrzeja, była dla nich jak drugi dom i często tu przyjeżdżali. Tutejsze lasy obfitowały w grzyby, co od razu zauważył Ignat. To dobry rok na grzyby. Tutejsze miejsca są takie, że ludzie z miasta tu nie przyjeżdżają. Dlaczego? Nie znają drogi? Zapytał Sasza. Znają drogę, ale boją się węży, jest ich tu dużo. Tato, węże? Straszne. Ignat uśmiechnął się. Ale wiesz, jak to jest, kiedy się boisz, wydaje ci się, że to żmija. Chociaż muszę przyznać, że żmije też tu są. Jedna wygrzewa się na słońcu. Widząc węża, Sasza i Wowka rzucili się w jego stronę z podekscytowaniem, ale powstrzymał ich surowy krzyk ojca. Dokąd idziesz? Złapać węża? Zabrać go do domu? Zabieramy go do miasta. Żmije? Pamiętajcie, czego was uczyłem, nie wolno dotykać węży, jeży ani krzywdzić wilków i niedźwiedzi w lesie. Chłopcy odpowiedzieli z radością. Zgadza się. Ale czy naprawdę myślicie, że poradzimy sobie z niedźwiedziem lub wilkiem? Cóż, to nie w porządku, nie możemy ich skrzywdzić, zaprotestował Saszę. A to, że ugryzienie żmii jest śmiertelne, nic ci nie mówi? Nie możemy jej chociaż już złapać. Nie, nikogo nie złapiemy, po prostu patrz na żmiję, ale nie zbliżaj się. Gdy tak dyskutowali, żmija, wyczuwając niebezpieczeństwo, zniknęła w gęstwinie. Do domu dotarli bez incydentów. Matryona Osipowna, widząc ogromną ilość grzybów, ochlapała sobie ręce. Oj, będę musiała je sprzątać do rana. Mamo, nie martw się, pomożemy.
Wszyscy razem usiądziemy na podwórku i będziemy je czyścić, zapewnił ją Andrzej. I rzeczywiście, cała rodzina wraz z sąsiadami Matryony, którzy przyszli zobaczyć obfite zbiory, zabrała się do pracy. Grzyby były sortowane, niektóre suszone, a białe marynowane. O piątej wieczorem główna praca została zakończona i pomimo kłopotów cała rodzina miała czas na kolację, zamieniając proces w ciepłe i przyjazne zajęcie. Około siódmej wieczorem Matryona nadal zajmowała się grzybami w kuchni. Na zewnątrz, jakieś dziesięć minut po przyjeździe ostatniego autobusu z miasta, zatrzasnęła się brama i do domu weszła Julia, żona Andrzeja. Przywitała się i zapytała. Gdzie jest Andrzej? Gdzie są chłopcy? Poszli do klubu, odpowiedziała Matryona, odkładając nóż i wycierając ręce w fartuch. Myślałam, że idą spać, ale wtedy pojawił się menadżer klubu, dowiedział się, że Andrzej przyjechał i poprosił o obejrzenie sprzętu. Jak powiedział, został kupiony w czasach radzieckich lub nawet wcześniej. Kiedy Andrzej mieszkał tu przed studiami, cały czas go naprawiał. A teraz do dyrektorki przyjechała siostra, więc szybko nie wrócą. W takim razie pójdę do nich. A może ty potrzebujesz pomocy? Nie, nie, już wszystko zrobiliśmy, idź i baw się dobrze. Kiedy Julia podeszła do klubu, muzyka grała głośno, najwyraźniej Andrzej już wszystko naprawił. Weszła do środka i skierowała się do sali tanecznej. W środku zebrali się młodzi faceci i kilku dorosłych, a pary powoli wirowały na parkiecie. Wśród nich była szczupła, drobna dziewczyna w sportowej kurtce i jasnych dżinsach, która wyglądała zaskakująco harmonijnie obok Andrzeja. On miał na sobie starą koszulę, która dawno temu została zabrana na wieś, ale wyglądał w niej równie imponująco. Tworzyli najpiękniejszą parę na całym parkiecie. Julia czuła, jak gotuje się w niej złość i zazdrość, ale na zewnątrz tego nie okazywała. W tym momencie Andrzej zauważył ją, ale nie okazał tego. Jej synowie podbiegli do Julii, wesoło wołając ją do tańca, ale ona odmówiła, nie mogąc znaleźć w sobie siły. Muzyka ucichła. Andrzej ukłonił się partnerce i podszedł do sprzętu, by go wyłączyć. Wieczór dobiegł końca. Szef klubu ogłosił koniec tańca, pożegnał się ze wszystkimi i powiedział, że następne spotkanie odbędzie się w środę. Andrew podszedł do Julii, obok której stali ich synowie, opowiadając jej, jak rano gonili węża przez zagajnik. Przywitał się z żoną. Cześć, czy coś się stało? Julia spojrzała na niego z ukłuciem goryczy. Nic, tylko przyszłam do męża, a on już tu z kimś się spotyka i tańczy. Andrzej odpowiedział ponuro. Z nikim się nie spotykałem. Tańczyłem z Olesią, chodziliśmy do tej samej szkoły. Ale bardzo ładnie razem wyglądaliście. Nie wiem, jak to wyglądało z zewnątrz, ale ja poważnie traktuję przysięgę małżeńską i zawsze jej dotrzymuję.
Nie było tu nawet cienia flirtu. Nigdy nie zrobiłabym tego, co ty. Ale do piątku uzyskam odpowiedzi na wszystkie moje pytania i uznam się za wolną od tych przysiąg. Andrzej, powiedziała podekscytowana Julia, czując, jak grunt usuwa jej się spod nóg. Nie miałam nic z Artemem. Gdyby było coś więcej, nie rozmawialibyśmy teraz, zaczął spokojnie Andrzej, ale w jego głosie brzmiała gorycz. Zdradziłaś mnie. Zdradziłeś mnie, niszcząc wszystko, co mieliśmy. Moje dzieci i ja wkrótce znów będziemy razem, a ty będziesz siedzieć na zgliszczach naszego małżeństwa. Julia próbowała coś powiedzieć. Czy mogę coś wyjaśnić? Tak, ale nie teraz, przerwał jej ostro Andrzej. I tylko jeśli powiesz prawdę. Nie potrzebuję kłamstw i fałszu. Poza tym jesteśmy już w domu. Porozmawiamy po kolacji. Nie powiedziałam jeszcze nic rodzicom ani dzieciom. Zjedli kolację w zwykłej ciszy, a gdy dzieci poszły do swoich pokoi i zasnęły, Matryona zaczęła sprzątać kuchnię. Julia pomagała jej, starając się wyglądać spokojnie. Ignat już wtedy spał. Kiedy wszystko było posprzątane, matka Andrzeja pożegnała się ze wszystkimi i poszła do swojego pokoju. Julia i Andrzej zostali sami w kuchni. Więc co chcesz mi powiedzieć? Zapytał Andrzej, przerywając ciszę. Wszystko. Nie chcę czekać do piątku, odpowiedziała cicho. A co z twoją pracą? Jego głos był zimny i obojętny. Wzięłam trochę wolnego, a potem urlop. Pod koniec wakacji zamierzam zrezygnować, Julia spojrzała mu w oczy, starając się nie odwracać wzroku. Ale najpierw najważniejsze. Nie będę ukrywać, bardzo lubiłam Artema. Flirtował dyskretnie i pięknie, a ja dałam się ponieść. Tak, zauważyłam, że jego wiedza zawodowa nie jest idealna, a kiedy rozmawiałeś z nim przy stole, zdałam sobie sprawę, że nie studiował na naszej uczelni. Ponadto zataił, że ma żonę i dzieci. Ale to nie jest ważne. Najważniejsze jest to, że po twoim wyjeździe spojrzałem na swoje życie z zewnątrz i zdałem sobie sprawę, że popełniłem ogromny błąd. Zdałem sobie sprawę, jak bardzo cię kocham, że nie mogę cię stracić. Chcę spędzić z tobą życie. Chcę się przy tobie zestarzeć, zamilkła, próbując zebrać myśli. Nie wiem, jak prawdziwie to brzmi, ale taka jest prawda. To, co zrobiłam, było głupie i złe. Nie ma na to usprawiedliwienia. Ale naprawdę chcę to naprawić i jestem gotowa zrobić wszystko, co każesz. Wyciągnąłem wnioski. Proszę, daj mi szansę na uratowanie naszej rodziny. Zrobię wszystko, co w mojej mocy, by odzyskać twoje zaufanie. Obiecuję, że nigdy tego nie pożałujesz. Czy planowałeś coś podczas tej podróży? Andrzej zapytał, jego głos był napięty, ale powściągliwy.
Nie, nasz związek nie zaszedł tak daleko. Gdyby nie ty i twoja obecność na pikniku, sprawy mogłyby zajść daleko. Myślę, że twoja obecność też go odstraszyła, westchnęła Julia, spuszczając wzrok. Choć z pewnością nie był zadowolony. Dzisiaj rozczarowałam go jeszcze bardziej, nie podpisałam żadnych papierów, bo wszystko trzeba zrobić od nowa. Nie zamierzałam tego robić. Napisałam notatkę i dałam ją dyrektorowi generalnemu wraz z wnioskami o wolne, urlop i zwolnienie. Wszystko zostało podpisane z wyjątkiem rezygnacji. Dyrektor generalny wezwał mnie do siebie, zapytał, co się stało i powiedział, że sprawdzi, gdzie studiował, ponieważ Artem nie znał podstaw. W drodze tutaj zadzwoniła do mnie Katie, pracownica, która powiedziała mi, że Artiom zrezygnował z pracy i odszedł, nie czekając na wypłatę. Wszystkie jego akta zostały jej przekazane. Czy próbował się z tobą skontaktować? Tak, dzwonił kilka razy, ale nie odbierałam. Nie ma o czym rozmawiać. Jestem tu, bo postanowiłem nie czekać, aż wrócisz do domu, żeby się przyznać. Teraz wszystko jest w twoich rękach. Jeśli odmówisz, wyjadę rano. Andrew milczał przez chwilę, jakby zastanawiając się nad jej słowami, po czym spokojnie powiedział. Rano jadę z dziećmi na ryby. Obiecałem imienia. Jeśli chcesz, możesz jechać z nami. A teraz jest już późno, chodźmy spać. Czas mijał, a Julia i Andrzej zdołali uratować swoje małżeństwo, choć nie było to łatwe. Andrzej nie od razu uwierzył w jej słowa, ale nie miał już żadnych skarg na jej zachowanie. Julia z kolei również się zmieniła. Nie zapomniała dnia, w którym zobaczyła swojego męża, silnego i przystojnego, tańczącego z delikatną i wdzięczną kobietą przy głośnej muzyce. Ta scena na zawsze wyryła się w jej pamięci, przypominając jej, jak łatwo jest stracić wszystko. Jeśli chodzi o Artema, po zwolnieniu zniknął. Jego los przez długi czas pozostawał nieznany. Z czasem okazało się, że jego żona złożyła wniosek o jego odnalezienie. Półtora roku później rozwiodła się z nim. Artiom został uznany przez sąd za zaginionego. Okazało się również, że nigdy nie studiował na uniwersytecie, a przez jakiś czas pracował jako robotnik na budowie. Jeśli podobała Ci się ta historia, nie zapomnij zasubskrybować kanału, polubić i udostępnić ten film znajomym. Twoje komentarze i opinie są dla nas bardzo ważne. Daj nam znać, co myślisz i jakie tematy Cię interesują. Dziękujemy za wsparcie i do zobaczenia w następnym wydaniu.